Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Patroni, patronki, dziękuję. Wiem, że łatwo nie jest, ale cieszę się, że jesteście ze mną i razem robimy nowe materiały. Pojawił się mój nowy tekst na patronite kropka p l dla patronów i patronek dotyczący Kupiańska, bo to, nie ukrywam, będzie jeden z głównych tematów tego odcinka. Ja już szykuję się do kolejnej debaty, którą tak, tak planuję Wam, tak jak wspominałam, wyemitować w Wigilię rano. No dalej nie chcę zapeszać, bo muszę zebrać to zacne grono, ale myślę, że będziecie zadowoleni, może niektórzy nawet mm, zaskoczeni. Podcast, jak wspominałam, cały czas będzie, będzie też kolejny mm, reportaż, także bardzo Wam dziękuję za to wsparcie. Przypominam, że wesprzeć mnie można na patronite kropka p l Karolina Kuzema, supi kropka p l Karolina Ukraina. Supi kropka p l jest bardzo wygodny dla wpłat jednorazowych i nie ma prowizji. No i jeszcze cykliczne, bardzo liczące się wsparcie to zrzutka kropka p l na ety Karolina Kuzema. Tam też jest oczywiście opcja jednorazowych wpłat i nie ma prowizji. Jak nie wierzycie, obejrzyjcie porady z niedonieckiego kwadratu o magicznym suwaku w lewo, bo zrzutka rzeczywiście prowizji nie pobiera, także tylko tak przypominam. Będą porady, będą kolejne wywiady. No tak jak wspomniałam, ze względu na ten obniżony poziom wsparcia, te wywiady kosztem innych materiałów muszą być emitowane rzadziej, ale myślę, że co dwa tygodnie to też nie jest zły wynik, także czekajcie na kolejne informacje, kolejne niespodzianki, a teraz przechodzimy już do zapisków. Zapiski z frontu. No i wreszcie, wreszcie, wreszcie mogę zacząć od naprawdę bardzo dobrej wiadomości. Chociaż później będą złe, uprzedzam, no ale jakaś równowaga w przyrodzie niestety jest. Natomiast tą bardzo, bardzo dobrą wiadomością, a mnie cieszącą z racji tego, że tam mieszkałam podwójnie, jest sytuacja na odcinku kupiańskim. W tej chwili, kiedy nagrywam ten podcast, według mojej wiedzy Ukraińcy mają pod kontrolą siedemdziesiąt, a może nawet siedemdziesiąt plus procent Kupiańska, który został w dużej mierze wyczyszczony z Rosjan. Tam są jeszcze może już nie dwa, ale jedno takie ognisko, gdzie jest około stu do stu pięćdziesięciu Rosjan. Kiedy będziecie tego słuchać, może już tego okrążenia malutkiego tam wcale nie być, ale to nie znaczy, że Rosjan w Kupiańsku już całkowicie nie będzie. Przyszła bardzo dobra wiadomość. czterysta dwudziesty dziewiąty Batalion Systemów Bezzałogowych poinformował, i to jest, widzę, że potwierdzona już wiadomość, o tym, że ta rura, nieszczęsna rura, którą Ruscy przechodzili do Kupiańska, jest już pod kontrolą Z S U i tam nie ma możliwości, by wróg już sobie przechodził. Także to jest naprawdę bardzo dobra wiadomość i też odciążająca poniekąd działania Sił Zbrojnych Ukrainy w tym rejonie. Ale słuchajcie, to nie jest tylko Kupiańsk, nie mówimy tylko o Kupiańsku, mówimy o rejonie kupiańskim. Mówimy między innymi o Kindrasziwce, mówimy o Radkiwce, mówimy o Myrnem, mówimy o jeszcze takim mniejszych tam wioseczkach, które są obok. To jest ponad czterdzieści kilometrów kwadratowych i to jest informacja oficjalna w poradach z niedonieckiego Donbasu. Mówiłam wam, jak czytać te informacje. Uśmiecham się mówiąc to, uśmiecham się z nadzieją, bo na teraz płyną naprawdę całkiem dobre informacje z okolic na północ od Kupiańska. To są informacje dotyczące Dworicznej. Myślę, że to jest robota dziewięćdziesiątej drugiej Brygady i nie tylko. Czołgi sobie tam pracują i podobno z sukcesem pracują. Na razie mówię podobno, bo zaciskam mocno kciuki. No i słuchajcie, co się wydarzyło, wiecie o tym doskonale, bo to nagranie obiegło chyba cały światowy internet. Do Kupiańska przyjechał prezydent Wołodymyr Zełenski. Nie umiem wam powiedzieć, gdzie były robione nagrania w środku. Nagranie, które jest tym takim słynnym, kiedy on stoi pod tą stelą, czyli wita- stelą witaczem, takim zniszczonym do Kupiańska. To jest wjazd do Kupiańska od strony, to jest droga charkowska, od Szewczenkowego, tam w tyle taka stacja benzynowa, która do, w zasadzie do końca, póki Ruscy, Ruscy nie, nie, nie weszli, to była ta, ta, ta stacja wielokrotnie <laughs> była naszym ratunkiem paliwowym, słuchajcie, bo, bo tak naprawdę wszystkie były już w Kupiańsku zamknięte, a ta jedna, ta jedna jeszcze pracowała. Ale wracając, prezydent Zełenski, można go lubić, nie lubić, no robi show, tak, powiecie aktor. Ale jaki inny prezydent miałby taki cojones, żeby wykonać taki manewr, stanąć sobie, <laughs> zrobić selfiaka, nagranie. Ja wiem, to jest show cały czas, ale bardzo potrzebne i zaraz powiem dlaczego. I robi sobie to nagranie jakieś sześćset metrów od szarej strefy, tysiąc pięćdziesiąt czy tysiąc dwieście pięćdziesiąt od ruskich. W kamizelce, która ja bym tutaj, jeśli chodzi o biuro prezydenta, zwróciła uwagę, jaką kamizelkę kuloodporną zakłada prezydent, bo taka trochę z mniejszego brata prezydent wysoki nie jest, no ale to już tak abstrahując. Zresztą na tym zdjęciu, na tych filmach widać, jak tam też siatki przeciwdronowe są położone. Taka siatka teraz jest już między Iziumem i Kramatorskiem swoją drogą na całej drodze. Ale wracając do tego Kupiańska.
Prezydent Zełenski jedzie na front w miejsce, w które jeszcze dwa czy trzy tygodnie wcześniej Putin zaprasza zagranicznych dziennikarzy i kogokolwiek tam do wyzwolonego w cudzysłowie przez ruskich Kupiańska. No tak wyzwolił ten Kupiańsk, że ja nie wiem, czy Gierasimow to jeszcze żyje, bo to Gierasimow wtedy raportował Putinowi, że Kupiańsk jest zdobyty, a osiemdziesiąt procent Wowczańska również w, w obwodzie charkowskim jest pod kontrolą. Z tym Wowczańskiem to rzeczywiście, słuchajcie, no jest, jest ta rosyjska kontrola, Wowczańsk nie został zdobyty, ale w tym akurat było, było ziarno prawdy. Natomiast przyznam wam szczerze, że z, zresztą moi patroni i patronki, z którymi rozmawiamy przede wszystkim w naszej WhatsAppowej grupie, wiedzą to, um, naprawdę były przesłanki do uwierzenia w to, że Kupiańsk padł. Tam naprawdę było ponad dziewięćdziesiąt procent już pod kontrolą Rosjan i sytuacja była bardzo, bardzo ciężka. No ale teraz jest szukanie ojca sukcesu, no bo przecież sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą i ma jedną matkę, prawda? Ewentualnie. No i taka prawda. W tym wypadku trwa dyskusja i to wśród, wiecie, takich znanych wojskowych, mówię o mediach społecznościowych, o tej dyskusji, na temat tego, kto tak naprawdę jest ojcem sukcesu w okolicach Kupiańska. No bo czy Syrski jako naczelny, tak, czy jednak może generał major Michał Drapaty, który został tam oddelegowany. Drapaty, na pewno kojarzycie go też z takiej sytuacji po jednym z ataków na poligon. Wziął na siebie odpowiedzialność za swoich podwładnych, którzy nie wykonali jego rozkazu. Natomiast Drapaty też słynie no, naprawdę ze swojej stanowczości i ma wiele akcji na swoim koncie. Zresztą no, Syrskiemu też nie odbierajmy zasług, no ale trwa teraz dyskusja, no bo przecież niby kontrofensy-, kontrofensywa kupiańska zaczęła się jeszcze latem, a Drapaty, Drapaty um, pojechał na ten odcinek, został tam odesłany jesienią, no i teraz w ogóle zaczęła się dyskusja na temat wymiany Syrskiego na kogoś innego, no i tutaj nazwiskiem, które teraz w tym kontekście pada najczęściej, jest Michał Drapaty. No i co się wydarzy, nie wiem, odeszłam trochę tym, w tym momencie od frontu, ale to się wszystko z tym frontem, jak widzicie, wiąże. No i teraz będzie druga niedobra bardzo wiadomość. Ukraina straciła Siewiersk. Rosjanie weszli do Siewierska, praktycznie opanowali całe miasto i nie, nie chodzi tylko o to, że zrobili sobie filmik ze żdunami, którzy tak czekali, ich ten, ten Wasia i Miśka i tak dalej. Może jak zobaczyłam to babsko z tą ruską flagą, która nawet nie umiała sobie przypomnieć, kto ich tam wyzwalał i oni żdu, i oni żdu, czy czekają, tak? I, i wywieźcie nas stąd. Ja mówię, durna pało, no to siłą cię na łańcuchu ktoś w tym Siewiersku trzymał, ci, nie wiem, Ukraińcy cię przywiązali gdzieś tam, że nie mogłaś sobie do tej mateczki Rosji wyjechać, a teraz wywieźcie, wywieźcie. A żyj sobie teraz w tym gównie Na to gówno czekaliście, macie teraz ruiny, no to żyjcie w tych ruinach bez wody, gazu, prądu, światła i wszystkiego innego i czekaliście, to się doczekaliście, więc nie ma co narzekać. Dupa w troki, przepraszam i tyle. To tyle na temat Siewierska, bo nie, nie bardzo mogę wam coś więcej powiedzieć. No i teraz <laughs> słuchajcie, jeszcze mamy Pokrowski, znowu temat flagi, no bo tam Sławiow przyjechał, tam w ogóle sobie robili jakieś Ruscy zdjęcia, później Ukraińcy znowu sobie zdjęcia z flagą robili w centrum Pokrowska. No, sytuacja jest do bani, no, no cały czas przesuwają się Ruscy, akurat w tym, w tym, w tym rejonie cały czas nie ma pomysłu jednak, jak te dziury tam połatać. Jest taka mm, maleńka wioska Równe przy Mirnohradzie, znowu tam się tak jakby przesunęli o, o, o no niedużo, ale jak spojrzycie nawet na kształt mapy, to widać jak te, jak ten sznurek, worek na Myrnohradzie z kolei się zaciska. No i to jest na pewno zła wiadomość, chociaż z drugiej strony to cały czas kupuje czas na Zaporożu, a ja widzę, że na Zaporożu jest jakaś panika, chaos i no nie wiem, ja powiem tylko, że Drapaty jest tylko jeden i pff, nie rozdwoi się chłop na wszystkich odcinkach frontu, prawda? Więc może warto by się, warto by się nad tym zastanowić. Jeśli chodzi o resztę frontu, no to słuchajcie, no jakby drobiazgowo to wszystko analizować. Ja też od tego nie jestem, umówmy się. Macie chłopaków, którzy mają pasję i centymetr po centymetrze wam pewnie przeanalizują ten front. Ja mówię o tym, co jest na dany moment najważniejsze i istotne z punktu widzenia całościowej sytuacji. Natomiast no, to nie jest tak, jakbyśmy sobie wsiedli i przeanalizowali. To wszędzie jest po prostu cały czas walka. A można sobie gdzieś tam policzyć, bo są te statystyki mówiące, na jakim odcinku frontu ile było ataków ze strony Rosjan na daną dobę i nie wiem, z tego wyciągać wnioski, tylko to nie jakby nie o to chodzi, tak? Chodzi o to, że trzeba na to wszystko patrzeć całościowo i z tego wyciągać wnioski. A na razie te wnioski są takie, że niewątpliwie to, co stało się w Kupiańsku i w okolicy, jest bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa obwodu charkowskiego i samego Charkowa. Tak, tłumaczyłam wam, że jakby nie daj Boże zdobycie Kupiańska i przełamanie się tam przez Rosjan, bo tam właśnie chcieliby przekroczyć Oskił, no to po pierwsze otwiera im tam drogę dalej w obwodzie charkowskim w kierunku Szewczenkowego i Czuchujewa i tak dalej. Oczywiście to są bardzo dalekie odległości, ale spokojnie. Natomiast w drugą stronę no, pozwala im też na przerzucenie wojsk, na przykład na północ od Charkowa, czyli tam na, od strony Łypci, tam gdzie kiedyś atakowali, tak? I, i, i <clears throat> to nie jest jakaś, jakiś scenariusz, nie wiem, nie, niemożliwy, który by nie byłby wykonalny. Oczywiście w tej sytuacji, i oby ta sytuacja się na korzyść Ukraińców utrzymała, nie będzie on wykonalny. Natomiast kończąc jeszcze wątek frontowy, bardzo zła sytuacja jest wokół Jampila i Łymania i tam niestety to, że Ruscy zdobyli Siewiersk, będzie sporym zagrożeniem I to naprawdę w niedługim czasie, ale ja wam nie potrafię powiedzieć, czy to, znaczy w niedługim to nie mam na myśli, nie wiem, tygodnia czy, czy dwóch, broń Boże, ale ułatwia to im dojście na kierunek Słowiańska i Kramatorska i sytuacja tych miast będzie naprawdę coraz trudniejsza. Zapiski z kraju. No więc jesteśmy po kolejnych, tak nie zaczyna się zdanie od no więc, przepraszam. Jesteśmy więc po kolejnych ciężkich nockach. No powiem wam, że obwód odeski, mikołajowski i chersoński to przeżyły naprawdę trzęsienie ziemi. To był chyba jeden z najcięższych ataków dla tego regionu Ukrainy. To już nie tylko wyłączenia prądu, ale także wody, gazu, w zasadzie odcięcie wszystkich mediów. W sobotę nie było praktycznie internetu w Odessie. Bardzo ciężko było się z kimkolwiek połączyć. No i powiem wam, że wystali, tak? Ja mówię, mówię sobie, że Ukraińcy nie do takich rzeczy przywykli i tak dalej, ale to jest bardzo trudna sytuacja, kiedy w zimie, no, która jest póki co łaskawa, na południu kraju jeszcze bardziej łaskawa, jeśli chodzi o temperaturę, no ale to nie jest sytuacja, w której da się funkcjonować, tak? I przyznam szczerze, że mi samej, kiedy tu mieszkam, jest, jest bardzo trudno, ale ja wyjeżdżam jednak do Polski, do cywilizacji, do bezpieczeństwa i nie muszę się mierzyć z tym, że jest mi zimno, że jest ciemno i że nie ma wody, tak? Ech, także tak, natomiast jakieś informacje, które się pojawiają o tym, że to będzie najcięższa wojenna zima dla Ukraińców, to jest absolutna, słuchajcie, bzdura. Nie zapowiadają się temperatury na poziomie minus pięćdziesiąt. Problem to tam mają Rosjanie, bo w tym w Archangielsku czy gdzie przy temperaturze minus dwadzieścia w lokalnej elektrociepłowni walnął im sześćdziesięciodwuletni kocioł, z którym oczywiście nic nie robili, bo po co? I to jest, to jest problem, może o tym wspominałam, ale jest to, jest to taka anegdotka, która bardzo jakoś zrobiła mi cieplej, cieplej na duszy. No ale to nie tylko Odesa, nie tylko Mikołajów, nie tylko Chersoń. W nocy z soboty na niedzielę zaatakowano, czy w zasadzie niedzielę nad ranem, a zaatakowane zostało Zaporoże. Tam niestety atak został przeprowadzony na supermarket A T B.
No i niestety wśród, wśród ofiar, na razie rannych i niech tak zostanie, jest już kilkanaście osób, w tym, w tym dzieci. No, Zaporoże jest bardzo częstym kierunkiem ataków, zwłaszcza jeżeli chodzi o użycie bomb lotniczych, tak zwanych kabów, fabów, jak kto woli, no, kierowanych bomb lotniczych, bo po prostu odległość od frontu jest już dla rosyjskich samolotów tak bezpieczna, że naprawdę szaleją tam z kabami bardzo, nie ryzykując tak wiele, mam na myśli nie ryzykując utraty samolotów. A co do strat rosyjskich, no to kolejne tankowce floty cieni gdzieś tam hmm, minus, powiedzmy minus. I to jest, to jest też dobra wiadomość. Jeszcze na chwilę wrócę do tych negocjacji dwudziestu ośmiu punktów, teraz dwudziestu punktów ze strony Ukrainy. Słuchajcie, no pewnie macie to rozebrane na czynniki pierwsze. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Spróbuję Wam w kolejnym odcinku na nie odpowiedzieć, w tym sensie, że postaram się bardziej rozwinąć ten wątek. No dzisiaj należy powiedzieć, że od jakiegokolwiek porozumienia jesteśmy bardzo daleko, ponieważ no, Ukraina nie może zaakceptować tego, co na stół kładą Stany Zjednoczone w porozumieniu z Kremlem, a Kreml nie jest w stanie zaakceptować tego, co na stół kładzie Ukraina. Ukraina mówi, że nie będzie żadnych ustępstw terytorialnych, ewentualnie skłania się ku referendum. No ale wynik referendum raczej jest znany. Myślę, że tutaj zaskoczenia by nie było i tutaj myślę, że Moskwa się na to absolutnie nie zgodzi. No i druga ważna rzecz. Ukraina w swojej wersji, w tych swoich propozycjach teraz tych dwudziestu punktów, nie chce sobie zamknąć drogi do NATO, a tego w sposób oczywisty i jednoznaczny takiej deklaracji oczekuje Rosja. No i mamy tutaj oczywiście klincz, no i oczywiście trzeci taki najbardziej sporny punkt, bo pff, może umykać co po niektórym, ale to jest bardzo istotne, to jest kwestia zarządzania okupowaną obecnie zaporoską elektrownią jądrową w Enerhodarze. Ja przypomnę, że jest to największa elektrownia atomowa w Europie o mocy sześciu gigawatów. To są, to jest sześć reaktorów, każdy mniej więcej, no to jest mniej więcej moc po, po jeden gigawat. Jest to potężna jednostka. Ona jest okupowana od marca dwudziestego drugiego roku. W tej, w tej chwili jest w stanie rezerwy zimnej, jest tylko potrzebne, potrzebna energia elektryczna, która zapewni chłodzenie reaktorów, bo ono jest niezbędne nawet jeżeli jednostka nie pracuje. No i tutaj jest jakaś taka propozycja, by, nie wiem, było wspólne zarządzanie, wspólne dzielenie tej energii przez Kijów i Moskwę. Ja osobiście sobie tego nie wyobrażam i myślę że sobie, że Ukraina sobie też tego nie wyobraża, a Rosja by oczywiście chciała, żeby elektrownię jej przekazać. Nie wiem, jakby jej przekazać elektrownię w, w środku, w środku Ukrainy, no ale to jest jakby Osobna historia, no bo przecież Rosja też nie rezygnuje z aspiracji do obwodu zaporoskiego właśnie oraz chersońskiego. Przecież jej nie chodzi tylko o Donbas, mówmy się, moi drodzy. A mówienie tam o jakiejś buforowej <laughs> strefie ekonomicznej to jest jakiś w ogóle bardzo, bardzo mało nieśmieszny żart. Po prostu zapiski. Pewnie się szykujecie już do świąt. Na życzenia przyjdzie jeszcze czas. Ja mam święta takie podzielone, bym powiedziała. No ale takie, takie, takie życie. Dla Ukrainy będą to już kolejne święta Bożego Narodzenia wojenne. Ale muszę wam powiedzieć, że, że nie tracą ducha. Choinki się gdzieś pojawiają. W Moskwie choinka się przewróciła. I mówią, że to jest zły znak. No więc ja mam nadzieję, że to jest taki zły znak, jak myślą, i niech, niech to będzie zły znak. Zły znak dla Rosjan. Niech się wam nie przewracają choinki. Bądźcie bezpieczni i wspierajcie proszę. Przed świętami wiem, że jest trudno, ale wspierajcie proszę zrzutka kropka p l Batalion Donbas. Mamy bardzo duże wydatki. Policzyłam, że w tej chwili na szybko z tego, co jest do, do spłacenia, a z tego, co jest na koncie, bo to nie jest tak, że mamy zero. Kilka tysięcy wpłynęło, teraz kończą się licytacje, więc liczę na to, że jeszcze coś się uda. Pamiętajcie, że te rzeczy jeszcze, jeszcze, jeszcze przed świętami będą u was. Naprawdę. I jak tego słuchacie, to jeszcze macie tam licytację, macie kup teraz, przypominam, piękne znaczki Ukr Poszty od Borysa Tynki, dodatkowo e, szewrony przyjaźni polsko-ukraińskiej, które też są na kup teraz, a więc też dotrą do was przed świętami. Może to jest dobry pomysł na prezent, nie wiem, ale na pewno jest to dobry pomysł na wsparcie Sił Zbrojnych Ukrainy. Karolina Kuzema, do usłyszenia.